Hejka, Michał z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam podstawowe chwyty w treningu z ketlami. Jak sobie można powplatać właśnie różne rodzaje chwytu do ćwiczeń. I teraz tak, front rack pamiętamy, zaczniemy sobie, mm, zaczniemy sobie od chwytów jednorącz. Przypomnijmy sobie front rack. Pamiętamy między kłębem a kłębikiem, zagłębienie dłoniowe. Ciach, ustawiam sobie łapkę, trzymam sobie rączką, leciutko naciągam do siłowania sobie rękę, to też było ostatnio, i trzymam sobie e, łapkę na przedramieniu, tak? To jest front rack position. Drugą pozycją, jaką możemy sobie zrobić w treningu z ketelkiem, jest pozycja bottom-up, czyli łapię sobie za rączkę. Ja sobie robię support drugą ręką, żeby nie siłować się, chyba że mamy jakieś ćwiczenie, które wymaga od nas stabilizacji jednorącz, na przykład clean, hop, z pozycji do pozycji bottom-up i zatrzymuję sobie łapkę w chwycie, tak? Muszę mocno ścisnąć dosyć rączkę, żeby mi kula nigdzie nie uciekła. Tak? Trzymam sobie przedramię prostopadle do podłogi, tak? Trzymam hold. No i w tej pozycji możemy wykonywać czy presy, czy przysiady, czy choćby same holdy, wykroki i tak dalej, tak, które będą dosyć mocno trudne. Druga strona.